No i dobra. Dobra. Możemy działać. Błotnik przyszedł mi do tego Volvo. Yy, tylko co najlepsze, no już to odwierciłem, nie nagrałem wam. Tutaj widzicie, odwiercone jest. I tu przyszedł bez... Kurde. Przyszedł bez tego uchwytu. O tego. To powinno być. Teraz muszę tu zaspawać. Normalnie. Stare ślady. O. Muszę tu przyspawać.
Mhm. Dawaj.
Ale to nie, Wital, ja sobie złapię tym, wiesz? Yy, no, ściskiem złapię, ustawię tak jak było.
Ścisk. Jak biznes idzie u ciebie? Ok?
No, tak w miarę.
Nie narzekasz.
Po, no, tak nie najgorzej, w miarę dobrze. Przyniosę spawarkę. Tak, Witali, bierz. Da się żyć jakoś. Dobra, spawara się przyda. Ej, kurde. Kiedyś tu porządek trzeba zrobić. O kurde. Przeprawa. Tośka, bo cię przejdę. Już mówi, że nie wiecznie nie będzie urzędować. Także już są postępy. W końcu będę mógł zrobić tu porządek. Ha, taka baryna to się nadaje. Idziemy, zobaczymy, co tam, o co chodzi. Tośka, Tośka, zasuwa rośnie. Jest dobrze. Drzewo. Kurde, to teraz piłę i trzeba drzewo ścinać. <laughs> Mówię piłę teraz i drzewo trzeba ścinać, nie?
To zobacz, to tu będzie, patrz, to z tej strony, o.
No to trzeba pociąć piło ładnie, pobcinać.
Kurwa, z to powy, z korzeniami się wypierdoliło.
No, moment.
O to wziąć, to później to, to narzucić na wiesz, tamto miejsce.
No, no, przygnieść.
Ale nie, w tamto miejsce, bo tu są te.
No, ten gruz i wszystko, no.
Gdzie są gruz, to gruz narzucić na to wykopane.
I utwardzi się.
No.
No tak, i moment. Tak, masz maszyny, to niwelacja terenu to jest moment.
Co? A jak tam to ładowanie zrobimy, to kurwa czołówka, to ładnie spychać, wiesz, jak tak.
No do... No.
Kurwa.
No wiadomo.
Chłopie, to będzie tu kurwa igiełka.
Taki tamta będzie robotę robić.
No kurde. Dopiero, no tak. No pomogę, no co. No jak nie pomogę? No widzicie. Będzie to moje kiedyś. Także nie oceniajcie mnie od razu, bo to nie jest moje jeszcze. Czekaj, tak. By to było. Czekaj, jak to jest? To było dobrze ustawione w miarę. Patrzę, że tak stare ślady mniej więcej. To się cieszę w sumie. Dobra. Przydałoby się kawałek przedłużacza. Tam jest. Muszę pójść. Przedłużacz. Tośka, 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 Tośka. Kurde, wjechałem jeszcze Audi na przedłużacz, no. Ja nie mogę. Ho, ho, ho. Tutaj dopiero mam do roboty. No. Patrz. Ja mam wszędzie do roboty. Żeby to poogarniać. Wędzareczkę. Tu mam taką. Termometrzyk sobie zamontowany, widzicie? Ale to muszę ogarniać na święta. Ja pierdzielę. Widzicie, tego nie ma czasu na nic. Ło. I co to? Będziesz jadła zupę? Nie? Tosia. Czy kurom dać? Dobra. Idziemy kurom, rzucimy. Powoli, powoli się zrobi. Ja myślę, że się zrobi elegancko. Kury. Ksyfiarze wy. Ja pierdzielę. Bagno. Kurwa. Fu. Bechu, jak żyjesz? Co? Bechowi to trzeba cały czas wody napełniać, bo skubaniec normalnie wylewa. Wiem, że chodzi po ścianach, ale tak chciałem zrobić, żeby było, no kurna, żeby nie wylewał. No ale świeża woda musi być codziennie, także nie ma to tam. Ty, a co ty, kot jesteś? Że ty będziesz za przedłużaczem latać? Weź. Dobra.
Nie ma wyłażenia. Trzeba zamknąć. Zamknąć tośkę. Sieć, przerobiłem. Patrzcie, jak profesjonalnie. Co? Nie ma ty. Mały nygusie. Na bank, bo mi nie starczy. Zamykamy. Proszę Państwa, proszę Państwa. Coś tu leży. Aha. Dobra, bo to też średnio, żeby tak leżało to. Lusterko sobie rozłóż. Dobra. Przełożymy może. Dobra. Wsiadamy i wyjeżdżamy i ogień na drugą stronę. Znaczy, o Jezu. Kurde. Dobra. Odpalamy.
Odmucham w kabinie. Dobra, tam będę się pierdzielił zresztą. Zawsze odmuchuję przed kabiną, no bo... Ale filtry już do wymiany. Bo wiecie, tutaj jest tak, że w kabinie trzeba wymieniać te filtry, bo to jest taka kabina. Yy, wszystkie normy spełnia. Ekologiczne, wszystko jest na tip-top. Oj, nie mogę tak blisko. Także wiecie, to jest tak jak jest. Kamerka cofania. Elegancko. No takie przyjemne to Audi, nie? O kurwa. To nie Audi, tylko to jest B M W, ja pierdzielę. No i dobra. Okleiłem maszynę. Tak to wygląda. I teraz co? I teraz trzeba odtłuścić wszystko. Jeszcze pozaklejać te otwory na klamkę. I lakierować. Dobra. Już polakierowałem. No, także już jest ogarnięte. Jest gitarka. Dobra, lecę na siłkę. Uff.